Witam na działce. Dzisiaj taki krótki filmik na temat kompostownika, ponieważ no dzisiaj pierwszy raz w sumie chciałem zobaczyć ziemię w tym kompostowniku. Kompostownik założyłem równo rok temu, w listopadzie też, na końcówce listopada. I w sumie przez rok, można powiedzieć, z niego nie korzystałem, to znaczy żadnej ziemi stąd nie brałem, nie sprawdzałem, co tam się dzieje na dole. Po prostu jedynie cały czas do kompostownika były dorzucane różne rzeczy. W proporcji mogę Wam powiedzieć, że mniej więcej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt procent rzeczy zielone, pięćdziesiąt procent rzeczy brązowe. Nie było tu sypane żadnej ziemi, nie było przelewane jakąś wodą, nic tutaj takiego nie robiłem. Jedynie co, to mam tutaj takie widły i tymi widłami od czasu do czasu mieszałem trochę ten kompostownik, ale oczywiście tak z wierzchu, nie jakoś głęboko. Więc przyszedł czas, żeby zobaczyć, jak ta ziemia wygląda na samym dole. Tutaj mam dwa takie otwory i ten dolny zaraz otworzymy i zobaczymy, jak wygląda ziemia po roku dokładnie. Na przestrzeni tego roku można powiedzieć, że ten kompostownik wielokrotnie był ubity, można powiedzieć, pod samą górę, bo i trawę tutaj dawałem z koszenia. No teraz, jak widać, liście podczas grabienia działki, no ale przede wszystkim oczywiście jakieś resztki typu skórki z banana, właśnie resztki warzyw, obierek, takie rzeczy. Więc zaraz zobaczymy, jak to wygląda na dole, czy już w przyszłym roku jakaś ziemia, na przykład do kwiatów, będzie można sobie stąd zabrać. Otworzymy, o proszę. Otworzymy i tak to wygląda. Zobaczcie sobie, jak to wygląda po roku. Co tutaj się zrobiło. No jeszcze jakieś patyczki widać.
O, o, fajna struktura. Dobrze, dobrze. Będzie ziemia jakaś do kwiatów czy do sadzenia w ogrodzie. Tak więc tak to wygląda po roku. To tyle. Pozdrawiam.